Jeżeli dzisiaj będzie tu 10 tysięcy łapek, to jutro tańczę makarenę i wrzucam to na kanał. Tak, ten nowy taniec z Fortnite. Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj będziemy udawać Supermana w Fortnite nowym, niedostępnym skinem. Dzisiaj będziemy udawać Supermana, będziemy starać się trollować innych graczy oraz postaramy się wygrać gierkę z gościem, który nabrał się właśnie na takiego Supermana. Jeżeli chcesz wygrać 5 kabibaksów na jakieś zakupy w sklepie, to strzel łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, wpisz kod rogalik95 w sklepie Fortnite oraz komentarz z oceną filmu. A tymczasem, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie widzowie, lecimy sobie pierwszą gierkę z Supermanem i będziemy starać się po prostu udawać bossa. Od razu przepraszam jeszcze raz za echo, ale dużo się dzieje, okej? I będzie naprawdę gigakoz. Dobra, lądujemy sobie szybko w tym miejscu, żeby zebrać jakąkolwiek broń na start i po prostu mieć coś, żeby udawać tego bossa tam na dole. Tu jeszcze jest safe'ik. Mamy jakiegoś kałaszka i możemy bez problemu schodzić na dół. I ciekaw jestem, jak ludzie po prostu zareagują na tego Supermana. Okej, jest tu ziomek, który leży elegancko. Gabriel Jestum. Dobra, okej. I tutaj możemy sobie bez problemu wypić potki i w tym pokoju zaczynamy od razu udawać Supermana, co będzie totalnym sztosem, mam nadzieję. Okej, ktoś do mnie strzela, a to Dr. Sloan, okej. Mogę tutaj udawać sobie bossa. Od razu przy Dr. Sloan, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, co nie? Włączam bot movement i widzimy się za chwilę. W ogóle tutaj jest pokój z obcymi, tak jakby tutaj cokolwiek jakiś Superman miał być, więc dobra. Okej, chłop wszedł, chłop wszedł, obróciłem się. Okej, chłop na nas patrzy. Nie strzela do nas. Pije sobie apteczkę. Pije sobie apteczkę, co ten chłop robi? Co jest z nim nie tak? Doktor Sloan tu jest. Ja muszę stąd iść, idę stąd. Podniosę tą memkę, ale sobie wychodzimy tędy. Okej, on do nas celuje. Kucnąłem przypadkiem. Nie, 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 nie. Stary, Makarena. Jo, Makarena. Ten co da baja, no cosa buena. O dobra, jest ziomkiem naszym, jest ziomkiem naszym. Wspólną emotkę chcę. Dobra, jest git. Lecimy z nim emotkę, mam nadzieję, że mnie tylko nie zabije. Rzucę mu potki dwie i wypiję sam. Okej, on ma apteczkę, więc mu ją ukradniemy, tą apteczkę, żeby, bo nam zabrał HP i sobie tutaj ją po prostu... Nie, nie strzelaj. Nie, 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 stary. Spokojnie, stary. Chillera jest i utopia. Nie, nie strzelaj, nie, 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 nie. Nie, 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 nie strzelaj, stary. Nie, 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 no co on mi robi? Dobra, wygląda na to, że mamy ziomka. No, co jaja robisz? No mam 7 HP, co ty robisz? No i gdielkę mi jeszcze tańczy. Jakiś OG player. Ej, byku, bo ty mnie tu zostawiłeś. Mam 7 HP i nie mam żadnego leczenia. O nie, zauważył mnie ktoś. Zauważył mnie ktoś na znaczniku. O, apteczka, dzięki byku. Dzięki byku za apteczkę. Czyli on nie chce nas zabijać. Jest! Udało się nam z kimś zaprzyjaźnić. Dobra, idziemy, stary. Skradamy się, skradamy się. Chłop się skrada, skradam się za nim. Mamy pompę, więc się skradam z nim po prostu. Ktoś mnie zauważył. To i chyba on na tym radarze. Rzuca mi tam, rzuca mi tam, okej. Dostałem potkę. Jest gituwa. Skradamy się z nim. Makarenę zaraz będziemy tańczyć, tylko znajdźmy jakichś chłopów. Okej, tu jest doktor Sloan i banan jakiś. Nie, dostałem hita! Zabił mnie jakiś ziomek. No flex but okej. A miałem takiego zioma przy sobie. Ja pierdzielę. Tragedia jakaś, widzowie. Lećmy po prostu jeszcze raz.
Dobra, tym razem zrobię to chyba na szczycie wieży, tam na górze. Weźmiemy w rękę pompę i po prostu będziemy sobie szli w taki sposób, jakby to robił po prostu bot. A na górze tam jest skrzynka, więc może ktoś będzie chciał przyjść po prostu po ten lód. Tej skrzynki nie otworzymy, żeby nie było przypału. Wypiję kewa i będzie gitara. By the way, boss Superman w teleskopie. Chociaż w sumie jakby mnie wystrzeliwało do góry, to by było... Nie, to by nie miało sensu, sorry. Powiem wam, że oczekiwanie tutaj jest zgoła nudne, ale poczekamy. Może ktoś tutaj przyjdzie na skrzynkę i po prostu się zlituje. Może tutaj kogoś. Okej, jest chyba ziomek. Widzę go. Je potkę, widziałem. Okej. Otworzył sobie skrzynkę. Ja sobie chodzę, okej. Jest gituwa. Coś mi wysłał. F mi wysłał. Nie, dlaczego mi wysyłasz F? Dostałem od niego. Co on robi? O, wysłał cute minkę. Pokciap dla niego. Dobra, ja mu po prostu machnę. Ja mu po prostu machnę, że musimy ten, że musimy... Nie, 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 nie. Byku, byku, byku. Byku, ja uciekam, uciekam, uciekam od niego. Co za nędznik musi tak robić w tej grze? Co jest? Dobra, kolejna gierka, teraz domek jest naszym celem, tutaj udawania bossa, ze względu na to, że tam po prostu każdy mnie już zabija i mam tego już po prostu dosyć i po dziurki w nosie. Chłop mnie ogląda, którego przed chwilą zabiłem, bo od razu wjechał we mnie jak w szmatę. Dobra, tutaj na domku nikogo nie ma, więc ja jestem w zgodzie tutaj z chłopakami od IOGuardsów i myślę, że tutaj możemy, jeszcze zamkniemy drzwi od tyłu, żeby tutaj elegancko sobie udawać bossa i czekamy na kogoś, kto może tutaj przyjść. Okej, słyszę tutaj jakieś strzały, cały czas ktoś walczy. Jestem ciekaw, czy tutaj ktokolwiek przyjdzie, bo strzelają cały czas tymi, ja się co chwilę tutaj podświetlam. Biegnie ktoś? Ja tutaj cały czas udaję. Trudno, zobaczymy, co będzie. To jest chłop, który poszedł tam, on poszedł po skrzynkę, prawda? Dobra, podejdźmy tam do niego. Zabudował się od nas. My tutaj udajemy cały czas. Tak jakbyśmy po prostu byli botem, zwyczajnym. Stary, to nie jest trudne. Tym Supermanem powinienem zrobić na tobie jakieś wrażenie. Okej, chłop strzelił. Kurde, to jest najgorsze, że ja nie mam tej koronki nad głową, tylko mam ten znacznik, co normalny gracz. Co jest? Chłop do mnie strzela przez ścianę, co jest? To jest on, prawda? Ja tutaj robię dyby, nie? Robię dyby, udaję bossa, trudno. Okej, co to jest za ziomek? Skara mi rzucił! Co to ma być? Nie podnoszę, bo ja jestem botem. Nie podnoszę tego skara. A dobra, on wie chyba, że ja nie jestem botem. Mam to wziąć? Dobra, biorę. Biorę skara, okej. I lecę dalej. Jestem bossem ze skarem. Jest gituwa, o nie? Dobra, tu nasz ziomek walczy. Dobra, on tam walczy, a my sobie tutaj bossa udajemy, więc jest git. Okej, zabił chyba. Rzuca mi coś, potki mi rzuca. Wezmę, przyjmę, wypiję potkę. Bandaże! Jest, let's go! Mamy ziomka, mamy ziomka, mamy ziomka wreszcie, let's go! Pomachajmy mu kilofem, żeby wiedział, że jesteśmy przyjaźni do niego nastawieni. Jesteśmy przyjaźnie nastawieni, on nam dał skara, ja mu mogę tego skara oddać, bo byku, zobacz, trzymaj, ja ci oddam tego skara. Co on mi dał? Pompę? Niebieską? Co to za szyb jakiś jest? Weź sobie... Co jest? On ma dwa złote skary! Jak to jest możliwe? Idziemy za nim, zobaczymy, co on tutaj porobi. Rozwala ściankę elegancko. Dobra, lecimy po prostu za nim. O, tam jest typek.
Zabił go! Co to jest za szef? Jeszcze ze snajperki. Ja po prostu idę za nim. Okej, tu jest kolejny ziomo. Tu jest kolejny ziomo. Ja nie mogę walczyć, bo zaraz mnie zbanuje tutaj przez to wszystko. Więc ja nie będę mu pomagał walczyć, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu. Strzelił tutaj do niego, jest walka rozgrywana, ja się kitram za kamieniem, mam nadzieję, że tu nikt z tyłu do nas nie doleci. Okej, ktoś nie żyje i to czy nasz ziomek nie żyje, czy ten? Okej, nasz ziomek, lecimy za nim. Myślę, że to jest ta gierka, bo to jest jakiś totalny napocuch. W ogóle tego skina to pierwszy raz widzę w gierce. Czemu ja go nie mam? Chociaż ja mam w sumie Supermana, to nie powinienem narzekać. Lecimy po prostu za nim, lecimy po prostu. Co to jest za potniak? Ja nie strzelam do tego samego ziomka, żeby nie dostać banicji za teaming. Dobra, lecimy za nim, skradamy się, skradamy się. Let's go! Ale to jest jakiś napocuch totalny, co to ma być? I spaza ma chyba, co jest? Okej, spaz poszedł. Zabił kolejnego ziomka, co to ma znaczyć, stary? Dwa spazy! Dobra, biorę jednego spaza, stary. Nie ma problemu, dziękuję bardzo. Dobra, lecę po prostu cały czas za nim. Czuję się z nim bezpieczny. Muszę w międzyczasie zbierać matsy, bo nie jest kolorowo. Ale z ziomem ewidentnie czuję się bezpiecznie, bo zobaczcie, jak on leci sobie dur. Ja mu nie chcę na razie pomagać, ze względu na to, że mogę... O nie, jakiś ziomek do mnie strzelił, jakiś nubek. Dobra, dostał 24, a ja nie mam matsów, więc idę po prostu zbierać matsy i chowam się w krzaku. A mam nadzieję, że ziomek załatwi za mnie całą robotę w tym meczu. Muszę go zabić, chyba. Bo to jakiś krak jest. Oj, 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 byczku, co jest z tobą nie tak? Nie ma matsa, nie ma matsa, żeby go podjeżdżać. Nie lecz się, ziomek. Nie, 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 nie ma matsa. Dobra, zabiłam go. Ja pierdzielę, nie ma matsa i kolejny skar. Co jest za lód w tej gierce? Dobra, ja zbieram trochę matsów. Mam nadzieję, że ziomek mi tutaj nie ucieknie, bo muszę tutaj elegancko, kurde, mieć jakieś matsy, chociaż żeby się zabudowywać przed tymi ludźmi, którzy jego atakują. Okej, ziomek cały czas mnie trakuje na tym urządzonku i cały czas na mnie czeka, więc idę z nim do strefy. Ciekaw jestem, czy uda się po prostu wygrać grę. Okej, mam nadzieję, że mój ziomek jest tutaj. Okej, to on, to on, to on. Cały czas trzeba to kontrolować, bo jest po prostu przypał. O, na launchpada mnie zaprasza, dobra. Trzeba lecieć do strefy, let's go. Top 18 w ogóle grając z jakimś ziomem po prostu tutaj sobie giereczkę. Ja tutaj się skitram po prostu w krzaku, nie? I spróbuję wygrać z nim. Okej, raczej nie możemy mu pomagać. Tam ziomek sobie strzela, więc ja sobie tu zrobię boksa, żeby nie mógł nas zestrzelić z railguna. Nasz ziomek walczy, tylko nie mam pojęcia, gdzie on jest. Chyba tam gdzieś musi walczyć. O, jest, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go na right picku. To ja, to ja, to ja, to ja. Okej, on macha kilofem, więc lecę za nim po prostu. Top 14, jest gitara. To jest chyba the best troll, jaki kiedykolwiek robiłem, co nie? Teraz muszę wypić sobie potkę. Tutaj zabił chłopa kolejnego? Co to ma być? O, Boże, ile tu tych railgunów jest? Okej, on tam wchodzi, elegancko zabija ziomków. Ja tutaj podniosę sobie matsy, bo jeszcze 12 maców zostało, jakieś ammo. Okej, nasz ziomek dal kolejnego fighta wygrywa. Co to jest? Top 9 i chłop leci dur, dalej. Top 9 udając Supermana z jakimś ziomkiem. O, ale tam strzelają do nas. Ja tutaj nie chcę pomagać, okej, nie pomagam. Okej, dostał ziomek kolejny tam i kolejny launchpad. Co to ma być? Co to jest za pełna akcji gierka? Nie, dostaję w plecy. Ja lecę do mojego zioma, stary. Uspokój się. Tu jest mój ziomo, z którym chcę wygrać giereczkę. Dobra, on strzela do jakiegoś zioma tutaj. Walę sobie tu boksa, jestem w środku zona. Mam nadzieję, że po prostu przetrwam w tym boksie od tych railgunów. Okej, tam biegnie ten ziomek, tam jest cały czas. Okej, będzie railgun? Jest tutaj ziomo. Czemu ja pinguję? Boże, mam wrażenie, jakbym grał duo z kimś, nie? Ja mu pinguję chłopowi. Okej, to jest nasz ziom, to jest nasz ziom, to jest nasz ziom. Dobra, jest gitara, lecę za nim, lecę za nim. Ale nie, my mu będziemy musieli oddać winka, bo to nie może tak być. Tamten ziomo z railguna wali, ja nie mogę strzelać, więc nie pomagam. Ale zobaczcie, co ten koleś robi.
To jest totalny szef! Co to jest za strzał? Z 55 metrów magnetycznym to jest jakiś totalny pros, top 4. Co tańczy jeszcze? Co ten chłop robi, nie? Mam nadzieję, że nie dostanie snajperki i se siada jak szef. Ja mu makarenę robię. Ja mu makarena. Dostałem snajpę w top 4! Mam nadzieję, że mój ziomek wygrał tą gierkę, bo naprawdę dał dużo fanu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Strzelcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, a niebawem zobaczycie, że coś potężnego pojawi się na kanale, ale to dopiero za jakiś czas. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i na razie siema!